Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Dobre wycofanie ze skrzydła. Gol, proszę państwa, co tu się dzieje? Było już w zasadzie po meczu, a teraz została raptem bramka straty.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Blades wciąż naciera. Uwaga, wychodzi sam na sam. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Dalej jest groźnie. Jest gol! A zatem wyrównują, choć przecież wydawało się to niemożliwe. Do podania dochodzi Benzema. Mają okazję, by zaraz prowadzić. Coś niesamowitego! Gol! Po odrobieniu strat wychodzą teraz na prowadzenie. Co za mecz! Na tablicy świetlnej wynik cztery trzy. Deulofeu. Benzema. Cesc Fabregas. Nie ma w tej akcji pośpiechu. Jest cierpliwość i konsekwencja. Blades już niedaleko bramki rywali. Deulofeu, okazja do strzału. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Teraz Trincão. Rui Costa. Czy trafi do siatki? To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo! Uratował zespół. Jeszcze jeden. Ostatni zryw. Co za parada Thibaut Courtois. Wydawało się, że nie sięgnie. Najwyższa pora postarać się o wyrównanie. Zyskują rzut rożny, a czasu... Courtois! Jak on to wyjął? Wspaniale zachował się Belg. Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Chyba nie najlepszym pomysłem był strzał z ostrego kąta. Lepsze efekty dałoby dogranie do nadbiegających partnerów.
Też tak uważam, tak byłoby pewnie łatwiej skutecznie wykończyć tę akcję. No ale to zawodnik podejmuje decyzję na boisku.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Do końca meczu pozostało już niewiele i widać, że oni najchętniej już by to spotkanie zakończyli. Prowadzą i wymieniają podania na własnej połowie, czekając na końcowy gwizdek. Jestem pod dużym wrażeniem dzisiejszego meczu Karima Benzemy. Co ty sądzisz o jego występie?